Hejka, witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Ja się nazywam Piper, a dzisiaj będziemy robić fajne Q&A, bo na temat tego konika, którego macie w tle. Oczywiście będziemy też mu obcinać grzywę, tak samo jak wybraliście. Ona będzie tak na sportowo. Będą też pytania, ile kosztował, jak ma na imię i inne, inne pytania, więc polecam oglądać do końca. A więc zacznijmy od jednego z najważniejszych pytań, które zadawaliście mnóstwo razy, jak ma na imię. A więc uwaga, uwaga, on ma na imię MWM Aurelio Valorian. Jezu, wreszcie to dobrze powiedziałam. No i to jego imię pochodzi od, po prostu znaczy, może powiem, co to znaczy, MWM, czyli hodowla. Aurelio oznacza coś złoty, nie pamiętam z jakiego języka, ale coś oznacza złoty, złote czy coś takiego, a Valorian to jest po prostu Valorian, to imię tego konia akurat. Więc złoty Valorian. <laughs> Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie, ile on ma lat? No to on ma właśnie 6 latek. A, no jak mogliście się zorientować, jest to on, czyli ogierek. Dlaczego ta maść? Ta maść dlatego, że to jest no po prostu mój wymarzona maść. Kocham taranty. I jeszcze ten konik dokładnie jest wzorowany na takim ważnym dla mnie koniku z prawdziwego życia. No jest trochę przerobiony, ale jest bardzo podobny. Czy myślisz, że długo u mnie zostanie? No, taki jest plan, słuchajcie, bo to jest koń, który będzie miał u mnie dożywocie. Właśnie to też jest odpowiedź na kolejne pytanie. Ten koń ma dożywocie u mnie na pewno. To znaczy, <laughs> zależy, co dla kogo znaczy dożywocie. Raczej nie zamierzam go sprzedawać i w ogóle nie mam tego w planach i wiecie, ale nigdy nie wiadomo, co przyniesie przyszłość. Więc nic nie mówię na 100%, ale to nie jest na sprzedaż i raczej nie będzie nigdy. Kolejne pytanie, do czego będzie? I oczywiście chodzi o dyscyplinę. No to ogólnie wszechstronnie, w sensie chcę spróbować wszystkiego. On ma być taki kanałowy, czyli nawet pewnie westernu kiedyś spróbujemy, ale głównie chcę teraz robić ujeżdżenie i się na tym skupić. Wiadomo, to będzie się zmieniało, ale on też jest bardzo ładny i no, to jest jednak koń A3, więc nie jest taki malutki i wiadomo, łatwiej się skacze z mniejszym koniem, ale ja i tak w ogóle moje skoki są bardzo nieudolne i nie bardzo mi wychodzą, więc myślę, że spróbujemy ujeżdżenia. Skąd pomysł na takiego hobby horse'a? Mogę już Wam od razu zdradzić, to był hobby horse na zamówienie. Zamówiłam go u takiej dziewczyny właśnie z hodowli MWM i to jest konik, właśnie mówię, z zamówienia i w ogóle. Ja wybrałam mu maść i no, ja wybrałam mu maść i dlaczego taki? Zawsze chciałam mieć hobby horse'a takiego, wiecie, nienudnego, takiego niezwykłego, takiego Żeby był tylko mój i wiadomo, on... A, dobra, później przejdziemy do tego tematu, ale... Więc tak, na końcu Wam jeszcze opowiem jego historię, co jest po prostu... To jest po prostu jakieś, nie wiadomo co tu się podziało, ale... <laughs> Więc czekajcie do końca. No, ale chciałam Wam powiedzieć, że skąd ten pomysł? Ja chciałam mieć hobby horse'a, który będzie nietypowy, będzie taki unikatowy, ale jednak on będzie łatwy w sprzedaży. Jakbym chciała sprzedać, nie zamierzam, od razu mówię. W sensie na przykład na początku miała być taka maść, taka, nie wiem jak ona się nazywa, taka jakby spleśniała, to będziecie mieć zdjęcie. <laughs> Ale później tak pomyślałam, że no jest bardzo ładna, ale po pierwsze nie wiadomo jak wyjdzie, nie wiadomo czy będzie mi się podobać, bo jest taka dość specyficzna. Po drugie, jakbym kiedyś, broń Boże, chciała go sprzedać, to ciężko będzie go sprzedać takiego, niż takiego, no te dwie maści mi się mega podobają obie, ale wiecie, takiego konia jest łatwiej sprzedać niż takiego bardzo ciekawej maści. Bardziej podobają Ci się polskie solkuny czy zagraniczne? Od razu mówię, to nie jest solkun, nie ma polskich solkunów, ale rozumiem, o co chodziło w tym pytaniu. Chodziło o styl hobby horse'a raczej, bo ja nazwałam go polskim solkunem, ale dlatego, że tak wygląda, a nie, że nim jest. Chodziło mi, że właśnie wygląda realistycznie, że ma te oczka i ma te takie włoski na przykład przy pysku i oczach, że wiecie, jest to realistyk, ale nie jak na przykład z Katie Aria Shop, nie? Jest bardziej realistyczny. Więc odpowiadając na pytanie, ciężko powiedzieć, bo to bardzo zależy od egzemplarza. Na przykład, czy bardziej mi się podoba na przykład ten niż, nie wiem kto go ma, ale taki kasztanek, to mi się bardziej podoba na przykład taki, nie? Znaczy ten MWM niż tamten Solkun, ale to jest bardzo różnie, w sensie po prostu to zależy od maści. Dla mnie to nie ma w ogóle różnicy. Czy wygodnie się jeździ w takiej długiej grzywie? Totalnie nie, w sensie wiadomo, mogę po prostu związać w warkoczyki, ale to totalnie nie jest mój styl. Ani na prawdziwych koniach, nie podoba mi się taka długa grzywa, ani u takich. W sensie wiadomo, tinkery, tam to inna sprawa, ale takie zwykłe konie to mi się bardzo podoba taka króciutka grzywa, a zwłaszcza, że u hobby horse'ów łatwiej jest o taką zadbać, ładnie można zrobić koreczki. Warkoczyki może wyglądają gorzej, ale ja o wiele bardziej wolę taką krótszą grzywkę, więc no nie było za bardzo łatwo na nim jeździć. Mi się bardzo plątała, a ja się bałam też, że właśnie, żeby ona nie była taka brzydka, wiecie, że się splątanie. No, spląta. <laughs> Łatwiej jest ogarnąć taką krótką niż długą. Będą jeszcze jakieś inne hobby horsy? No nie, nie będą, bo ja planuję, żeby, bo ten był dość drogi, od razu mogę Wam zdradzić, jest dość drogi, był, więc ja planuję, właśnie chciałam kupić jednego, drugiego, ładnego i takiego, no, naprawdę premium, że tak powiem, a sprzedać moje inne hobby horsy i mieć na przykład tylko tego, więc nie będę kupować innych hobby horse'ów, to jest pewne, w sensie będę miała jednego hobby horse'a i raczej będzie to ten.
Czemu chciałaś realistyka? Realistyka chciałam, bo chciałam mieć właśnie, jak już powiedziałam przed chwilą, takiego konia premium. Oczywiście takie ze zwykłego materiału, no takiego, wiecie, wypychaną tą kulką. Też są mega ładne, mogą być drogie i mogą być, wiecie, w ogóle też premium, w sensie na przykład te fairy tail, fairy, nie pamiętam, ten co Walax jest, to one też są mega ładne i są naprawdę dobrej hodowli i drogie i ten, ale właśnie ja chciałam takiego realistycznego, co będzie fajnie wyglądał na filmach i ogólnie mi się podobają bardzo realistyki. Nie każdy, tak kiedyś miałam z Kyhyty Aria Shop, teraz w ogóle bym go nie kupiła. Mój był nawet ładniejszy w pewnych aspektach, w sensie gorzej zrobiony, bo jakby ktoś nie był w temacie, kupiłam box z Kyhyty Aria Shop do zrobienia samemu realistyka i go zrobiłam. I mi się na przykład bardziej podobają, bo ma uszka ładniejsze i w ogóle. Czy jest dokładnie zrobiony? Mega jest ładnie zrobiony i dokładnie. Serio, ja nie wiedziałam, w ogóle sorry, co się tam dzieje z kamerą, ale po prostu ja się wtedy nie skupiałam na tym, tylko skupiałam się na tym, żeby dobrze mu obciąć grzywę, więc teraz nic nie widzicie, ale ten film powstał też, żebyście mnie słuchali. No. Więc mega dokładnie jest zrobiony. Oczywiście jest ręcznie malowany, to wiadomo, i w ogóle jest ręcznie robiony. On ma takie ładne rzęski, ma te takie, oprócz rzęs ma te takie włoski w oczach jakby, takie te wibrysy na pysku też ma, nie wiem, czy tak się nazywa, u psów się tak nazywa. No, jest mega, mega, mega ładny i ma też ładne mega cieniowanie. Czy to jest Dream? No tak, odkąd go zobaczyłam, jest mega Dreamem. Jakby ktoś nie wiedział, to po prostu jest taki koń, którego sobie wymarzyłeś, marzyłeś od dawna, albo po prostu jak go zobaczyłeś, marzyłeś. No i tak, ja miałam, ciężko powiedzieć, że marzyłam o nim, jak go zobaczyłam, bo go nie widziałam, bo on jest na zamówienie, ale mi się mega podoba. No, jest cudowny, serio. I ten rybie oczka. To jest akurat customowane, w sensie koń ze zdjęcia nie miał rybich oczu, ale mi się takie podobają, bo chciałam tak, wiecie, mi się mega podobają rybie oczka, a no niestety konie mają to rzadko. Teraz pytanie, na które wszyscy czekali. Więc, no oczywiście też było ich najwięcej, chociaż się nie dziwię, tak szczerze, jak ktoś ma jakieś nowe hobby horsy, to też mnie to zastanawia, czyli cena. Cena tego konika uważam, że jest adekwatna, wysoka, ale to dlatego, że no koń, wiecie, jest dobrej, dobrej jakości i ręcznie robiony i to jest realistyk. O wiele więcej roboty to zajmuje, a zwłaszcza, że sama robiłam takiego i to wcale nie jest proste, bo to nie, to jest co najmniej 2 razy trudniejsze niż robienie zwykłego hobby horse'a, bo tam musisz nałożyć na tą piankę taką, znaczy to nie jest pianka, ten koń jest mega twardy ogólnie, <laughs> żeby nie było, ale no, jest to pianka. Dobra, ale miałam mówić o cenie, a mówię o piankach, no to uwaga. Ten konik kosztował 1350 zł, co jest drogo, ale jest, uważam, też dobrej jakości, <laughs> właśnie mówiłam jakości w ogóle, jest dobrej hodowli też chciałam powiedzieć. Takiej naprawdę bardzo ładnie te konie wyglądają. Jak widzicie, też ma takie fajne pasemka i w ogóle, więc możecie teraz sobie uświadomić mój ból, kiedy ja mu cięłam grzywę. W sensie wiadomo, chciałam i mi się bardziej by podobała właśnie jak ją ta krótsza, <laughs> ale mogliście czuć, możecie teraz czuć mój ból i stres. Jezu, tam na serio tak się stresowałam, żeby mu źle nie obciąć albo żeby źle nie wyglądał, bo powiem Wam tak, miałam taką przygodę z Chyty Aria Shop, jak chciałam przyciąć mu grzywkę, bo ona też miała takie długie. Ja chciałam przyciąć mu grzywkę na taką również sportową. To się cała podniosła i w końcu musiałam mu obciąć na irokeza, więc no cóż, trudno. No. Dobra, a teraz ostatni punkt, który miał być w tym filmie, czyli jego historia. Skrócę ją Wam jak najbardziej, bo już nagrywam 10 minut. I od razu mówię sorry, ale jestem chora po prostu. Ja mam takie gardło i no mi się cały czas kaszleć chce, ale dobra, damy radę. No więc tak, jego historia zaczęła się... <coughs> No mówiłam. Zaczął się na końcu listopada, jeśli się nie mylę, ale mogłam się pomylić. To było tak w przełomie listopad-grudzień, ale tak chyba to był koniec listopada. Napisałam do dziewczyny na OLX-ie właśnie z tej hodowli, czy mogłaby mi zrobić takiego hobby horse'a, wiecie, no A3 i w ogóle, i w ogóle. I ona napisała, że pewnie, że super, tylko że ona teraz nie może, w sensie, że teraz ma strasznie dużo zamówień i będzie dłuższy czas oczekiwania, nie? No bo wiadomo, to było przed świętami, ja też robiłam kalendarze, więc to musiało być w listopadzie. Nieważne, że po prostu naprawdę, no, nie było takie łatwe, nie? W sensie, <laughs> że po prostu zrozumiałam totalnie, pomyślałam, że dobra, to ja sobie go zamówię po świętach, po prostu jak już będzie miała wolne i bo ja tam w ogóle się z tym koniem nie spieszyłam. No i właśnie ustaliłyśmy, że ja do niej napiszę po prostu po świętach. No i było to właśnie po świętach, napisałam do niej. No i mówiłyśmy się właśnie, że dobrze, to ona zacznie robić tego hobby horse'a, umówiłyśmy szczegóły, że A3, że taka maść, znaczy później zmieniałam jeszcze maści, ale nieważne, że miała być taka, znaczy nie, wtedy właśnie już zdecydowałam, że chcę takiego taranta, no i że jaka maść, jakie, no szczegóły i szczególiki. Ogólnie byliśmy cały czas w kontakcie, później tam, nie wiem, ja mogłam mylić daty, więc tam nie bierzcie dokładnie do tego, co ja powiem, ale około miesiąc i tam właśnie, tam ona mówiła, że tam Wam skrócę po prostu te wiadomości, bo my pisałyśmy, ja pisałam do niej, ona do mnie, różnych rzeczy, wiecie, kiedy będzie, że trochę się przedłuży, coś tam. No i ja pomyślałam, że no dobrze, w ogóle dla mnie nie ma problemu, ja się super z tym nie spieszę, wiadomo, chciałabym zobaczyć już tego właśnie, jak ktoś powiedział, Dreama, ale Nie śpieszę się w ogóle. Więc okej, napisałam spoko, spoko, nie ma sprawy. I w sumie, jeju, ile to minęło? Ja nie wiem, słuchajcie, styczeń, no to styczeń właśnie minął i ona napisała, że sorry, dobra, już mi się mylą te daty, ale po prostu, że okazało się, że ona nie może tak, że ona ma dużo pracy i w ogóle, i że ona po prostu przeprasza za ten długi czas oczekiwania, ale że no ona szybciej się nie wyrobi. Dla mnie to w ogóle nie było problemu. Ona powiedziała, że jeszcze dereczkę darmową dostanę, więc wiecie, już tutaj mi się oczy zaświeciły. W ogóle mi to nie przeszkadzało, a zwłaszcza, że no wiecie, fajnie. No i nie wiem, kiedy to był luty, marzec, coś w tym stylu. Chyba wydaje mi się, że to był 20 luty, czy wiecie, jakiś taki późny luty. Konik przyszedł i po prostu ja go otworzyłam, wiecie, na filmie i tak się trochę zdziwiłam, że on jest A4. W sensie przed wysłaniem paczki właśnie zobaczyłam, że w tym ogłoszeniu, którego kupuję, że tam jest A3, nie, tam nie było napisane chyba, że A4, ale że cena jest niższa o 100 zł, bo tam się różniło 100 zł, czy A3, czy A4. No i ja tak się zastanowiłam, ona powiedziała, że sorry, że ona się mega pomyliła i że zrobiła konia A4. No i pomyślałam, dobra, no nie lubię A4, w sensie, że dla mnie to jest w ogóle, nie wiem, jakoś bardzo źle mi się na nich jeździ, jeździ w cudzysłowie oczywiście. Ale pomyślałam, dobra, wezmę i spróbuję, no bo może, wiecie, może ten koń wcale nie jest aż taki mały, że będzie dla mnie okej. No i ja go wzięłam, otworzyłam, był przecudny, jest mega ładny, mega ładny, ale no spróbowałam i w ogóle i no był dla mnie trochę za mały, w sensie mi to bardzo nie pasowało, a to nie są małe pieniądze i od razu mówię, żeby nie było, nie mam tu nic za złe, bo tak może trochę brzmieć, ale w ogóle mi to nie było dla mnie problemu. I ja tak już trochę się zestresowałam, że no nie, będę musiała sprzedać na konia, którego czekałam no długo, bo wiadomo, no on się robił tam miesiąc czy ileś, a nie ten pół roku czy ileś, ale ja czekałam pół roku, nie? No bo po prostu wiedziałam z tą myślą, że go będę miała prawie pół roku. I taka, wiecie, już bez nadziei, bo pomyślałam, że no gdzie ktoś będzie miał, bo wiecie, ta dziewczyna dostała pieniądze i w ogóle to ona gdzie będzie chciała teraz przyjmować mój zwrot, że no jednak jest trochę za mały, nie? No i ja w ogóle pomyślałam, że no dobra, napiszę, no nic mi nie szkodzi, ale nie uważam, żeby się zgodziła, nie? No bo po co miałaby się zgadzać? Ja napisałam i Jezu, jak ja się ucieszyłam. Ona napisała, że pewnie. No i Jezu, ja po prostu ze szczęścia byłam, nie wiadomo. Wysłałam tego konika, wiecie, zadowolona w ogóle ten, wysłałam konika i ona powiedziała, że po prostu ustaliłyśmy tak, że ona zrobi tego A3, ja dopłacę te 100 zł, które powinnam i wszyscy szczęśliwi. No i zapytała, czy ma być konik taki sam, czy nie. I ja pomyślałam, że no dobra, no to taki sam niech będzie.
W sensie, że no mówiłam, ten konik był ze zdjęcia tak naprawdę, w sensie inspirowany, no i jednak marzył mi się tak, ja zawsze, że jak tamten przyszedł, to się z nim zakochałam po prostu. A jeszcze tak wspomnę, że chciałam mieć wałaszka, czy tam ogiera, obojętne, w sensie, żeby ten hobby horse był, a jak ten kucyk przyszedł, dla mnie kucyk to jest cały czas, bo ona wyglądała jak taki kucyk fiński, taki wiecie, malutki, ja zapomniałam, jak się nazywa, macie tutaj tą rasę i zdjęcie, czy coś tam. No i ja po prostu, dla mnie był mega słodki ten konik, ale no po prostu nie, no po prostu nie, jakby ten. I nazwałam go, od razu mówię, bo chyba właścicielka ma tego konia, w sensie, że jakaś dziewczyna ma tego konia, to ja ją nazwałam, ale nie, ona mi pisała, że on się nazywa Sky, nieważne, ale u mnie miał imię Sunshine on Malibu, of Malibu, czy coś w tym stylu, trochę jest jak Chicago, Midnight of Chicago, czy tam on, mi się zawsze mylą te, no nieważne. <laughs> No to ja wysłałam tego konia i już wracając do historii, mam nadzieję, że ktoś tego słucha, jest mega miło, <laughs> jakby ktoś słuchał. No i właśnie mówię, odesłałam tego konika, wszystko było w miarę okej, w sensie, że nie dostałam tam żadnej wiadomości, że coś jest nie tak, więc spoko, spoko, czekałam. Minął chyba z tydzień i ja tak się zastanawiałam, że chciałam się upewnić po prostu, a nie, to było inaczej, że ja patrzyłam w paczkomacie do odebrania paczki i się zastanawiałam, co to może być? No i poszłam do paczkomatu, a ja patrzę, a to jest w wielkości konia. I wiesz, taki normalny koń, nie? Znaczy hobby horse oczywiście. I że on był zapakowany tak, jak zapakowany był ten wcześniejszy. Ja myślę, o kurczę, jak szybko, ja w ogóle nie dostałam informacji, że jest skończony. W sensie dostawałam tę informację, że no już na cieniowaniu, już coś tam, ale nie wiedziałam, że już jest skończony. Ja tak, coś mi jednak miałam w głowie takie coś, że ej, a może to jest ten sam? Bo też bardzo podobnie było zapakowanie, w sensie w to samo opakowanie, co ja go wysyłałam, ale tak zastanawiałam się, no dobra, no to napisałam do tej pani, że czy odebrała konika, czy tam, czy mi wysłała tamtego, nie pamiętam. No i ona właśnie napisała, że nie. I ja napisałam, a czy ona odebrała w ogóle tego konika? Ona zapytała, że chyba zapomniała, czy nie dostała informacji. I tak, dostałam zwrot znowu tego konika, który był u mnie, ten A4. No i później znowu go wysłałam po prostu i już w końcu dostałam tego A3. Widzieliście ten filmik, jestem mega szczęśliwa, że go mam i bardzo się cieszę i bardzo dziękuję autorce tego konika, to jest przecudowny. A tam widzicie, jak ja walczę, byłam naprawdę już wkurzona z tą grzywą, w sensie w tle mówię od razu, ale ona też jest teraz taka półkrótka, ale ja po prostu pomyślałam, że ja nie chcę przesadzić, bo no, jak mówiłam, koń kosztował 1350 i nie chcę ich stracić. Mi się bardzo podoba w tej grzywie, od razu mówię, ale po prostu widzicie, tutaj taki sterczy trochę z tyłu ten, ale wydaje mi się, że to się uklepie. Teraz konik, jak to nagrywam, bo oczywiście to jest lektor, konik jest w koreczkach i się przyzwyczai do nowej grzywy, ale mi się mega podoba i nawet gdyby taka została, to ten ruch tego konia głowy, w sensie jak ja idę, to on jest taki słodki jak kucyk właśnie.
Mega, mega ładny. Dobra, mega się rozgadałam, ale Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Bye, bye!